Michał Tuszyński dla FanSportu, jesteśmy, słuchajcie, w Zielonej Górze, gala Hybrid M M A cztery, a ze mną zwycięzca jednej z walk i moim zdaniem to jest już teraz mocny kandydat, mimo że jesteśmy tak mniej więcej w połowie tej gali, mocny kandydat do walki wieczoru, Aleksander Winiarski. Witam ciebie serdecznie.
Witam wszystkich.
To, jak to była zacięta walka, jak emocjonująca, co oglądaliśmy w klatce, najlepiej pokazuje to, jak rywale, przeciwnicy ringowi, klatkowi czują się po walce, bo i ty, i, i twój rywal potrzebowaliście trochę czasu, żeby dojść do siebie, bo rzeczywiście tam musieliście przyjąć bardzo dużo ciosów. W ogóle zapytam przede wszystkim ciebie, jak ta walka wyglądała z twojej perspektywy, jak wysoko on ci poprzeczkę zawiesił?
Myślę, że zawiesił niższą poprzeczkę, na którą byłem przygotowany, bo tak naprawdę skończyłem tę walkę przed czasem. Byłem przygotowany na trzy rundy. Myślałem, że będzie zmieniał tą pozycję, będzie kopał middle high'a, tak naprawdę kopnął jednego high'a, jeżeli, jeżeli się nie mylę. I z jego strony poczułem tylko jeden cios, ten overhand, po którym naprawdę musiałem odpocząć. Jest czternaście kilo cięższy, masz czego uderzyć i myślę, że ten czas też mi się należał, nie?
To prawda, natomiast robiły wrażenie tego szarże, trochę desperackie, trochę nie, kiedy on gdzieś tam chciał cię zasypać gradem ciosów, trzeba było być czujnym, ale to, na co on zwracał tutaj uwagę, to to, że było jego zdaniem troszeczkę nieeleganckiego zachowania w klatce, jakieś ciosy na przykład po gongu, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No to był ferwor, ferwor walki, nie? Faktycznie to jedno kolano, ale też nie wiem, czy je trafiłem, musiałbym to zobaczyć. Też powinien zrozumieć, to jest ferwor walki, jest ogień, są małe rękawice i, i tyle, no.
Nie, wiesz, on to rozumie, on sam powiedział tutaj wprost, że dostał w tyłek i to jakby przyjmuje i tak dalej, nie jest gościem, który szuka jakichś wymówek, więc to fajne. Słuchaj, nie wiemy jeszcze, czy to będzie walka wieczoru, ale wiemy jedno na pewno, że chyba nikt dzisiaj tutaj nie może liczyć na takie wsparcie, jak ty miałeś, bo to było coś wyjątkowego. Tak. Trybuny szalały.
Tak, dokładnie. Myślę, że to był najgłośniejszy doping na hali, nie? Bardzo kocham tych chłopaków, jestem jednym z nich, jesteśmy drużyną, co było dzisiaj słychać. Jeden za wszystkich, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Tak, jak właśnie słyszałem ten doping, to sobie pomyślałem, kurde, to musi go nieść, ale z drugiej strony presja, bo tam są koledzy, tam jest, wiesz, wielu znajomych, którym no nie można dać plamy po prostu w klatce, bo potem nie dadzą żyć.
Ja jestem takim zawodnikiem, że tak jakby się tym karmię, nie? Biorę z tego energię, jak ich usłyszałem, to miałem ciarki, wiedziałem, że tego nie przegram. Tylko jak ich usłyszałem ten ryk, to wszystko tak mnie to naładowało, że co by się nie działo, to musiałbym je odciąć, żebym tą walkę przegrał, nie? Zresztą to pokazałem charakter, bo walka na, na przełamanie, nie unikałem tych wymian, stawałem twardo i się biłem.
To jest tak, że rozmawialiśmy o tym poza kamerą, że są już kolejne plany i możemy się teraz, to czy ty możesz się tym podzielić?
Mogę. Następna walka odbędzie się osiemnastego maja w Kościanie. Tam była też moja pierwsza walka semi-pro. Również będzie K jeden, małe rękawice. W tej formule czuję się najlepiej.
A właśnie, czyli generalnie stójka, takie wojny jak dziś, to jest to, co tobie się podoba, takie walki chcesz, mimo że gdzieś one też mogą się odbijać gdzieś na tym, że i ty ucierpisz.
Tak, jestem tego świadomy, że z kolejną walką to jest jedna walka mniej w mojej karierze, ale <laughs> myślę też trochę, że zostałem do tego stworzony, nie? Co, co widać.
Ty, po... ty powiedziałeś, że to pierwsza rozmowa, jaką udzielasz, jaki wywiad?
Tak, to jest moja pierwsza walka.
To panie radzi sobie znakomicie.
Tak, dziękuję bardzo.
Dobra, słuchaj, chcesz kogoś pozdrowić, bo ja myślę, że trochę jest tych osób, bo ci, co byli na trybunach, na pewno należy im się podziękowanie.
Tak, bardzo serdecznie ich pozdrawiam i dziękuję za obecność.
Dobra, powiedz, czy ty jutro jedziesz do Łodzi?
Nie, jutro muszę odpocząć, dojść do siebie, bo w przyszłym tygodniu już wracam do treningu, żeby, za procent, za, <clears throat> żeby pokazać jeszcze lepszą formę niż dzisiaj na gali w Kościanie.
A masz jakiś wolny może bilet na Legię, bo słyszałem, że się wszystkie wyprzedały. <laughs>
Myślę, że jakbyś przyjechał, to coś bym ogarnął.
Bardzo tobie dziękuję za rozmowę, wielkie gratulacje i wszystkiego dobrego, powodzenia.
Dziękuję również. Dziękuję. Tobie również.
Dzięki, trzymaj się.